Krwotok to wypływ krwi przez ściankę uszkodzonego naczynia krwionośnego. Wyróżniamy dwa rodzaje krwotoków: zewnętrzny i wewnętrzny. Pamiętajmy, że już utrata półtora litra krwi jest bezpośrednim zagrożeniem życia dla poszkodowanego. W przypadku krwotoków zewnętrznych należy zaopatrzyć się w jednorazowe rękawiczki, aby uniknąć bezpośredniego kontaktu z krwią poszkodowanego. Na początku zakładamy gazę. Później opatrunek uciskowy. W przypadku bardzo silnych krwawień należy założyć opatrunek uciskowy nad raną. Należy pamiętać, aby opatrunek ten nie był założony zbyt długo ani zbyt mocno, ponieważ może dojść do martwicy tkanek.